Mam, mam za sobą okres zimowy, który właśnie w, pozwala na to, żeby przygotować wiele rzeczy jakby od nowa. Przede wszystkim odnowy biologiczne, e, przygotowanie fizyczne, przygotowanie sprzętu, e, przy, przygotowanie psychiczne też przy okazji. E, to wszystko przygotowuję na tyle dobrze, żeby, żeby ten sezon był jak najlepszy dla mnie i e, wydaje mi się, że przepracowałem dość dobrze tą zimę i no, czekam na to, żeby na to, że wykazywać się jak najlepiej tylko potrafię. Tak naprawdę ważne jest wszystko w każdym aspekcie, czyli moje fizyczne przygotowanie musi być na tyle dobre, żeby na, na motocyklu czuł się jak najbardziej swobodnie, miał jak najwięcej siły, a żeby mi się, że tak powiem, jeździło jak najfajniej, jak naj, najlepiej i żebym nie miał żadnego problemu. A przy okazji też ważne jest to, żeby ten mój sprzęt był jak najwyższej klasy, żebym mógł, żebym mógł go wykorzystać. A więc wygląda to tak, że generalnie dla mnie sprzęt jest jednym z ważniejszych elementów przygotowań, z tego względu, że sam przede wszystkim lubię też dużo dłubać przy tym sprzęcie i jakby go przygotowywać. Sprawa fizyczna też jest ważna, natomiast dla mnie bardziej ten sprzęt jest mega ważny i dużo właśnie, tak jak mówię, przygotowuję sam sprzęt w wielu, wielu dziedzinach. Na szczęście pomagają też mi mechanicy, ale generalnie jak są takie ważnie, bardziej poważne rzeczy, lubię to gdzieś tam sam dotykać, sam przy tym pracować. Przy tym wszystkim bardzo ważne też są bardzo narzędzia, którymi operuję i one są dla mnie jakby są jakby czynnikiem ważnym, jak, jak ten element wykonam, czy dobrze, czy też nie do końca. Zdecydowałem się na współpracę z marką Teng Tools z tego względu, że jest to bardzo profesjonalna firma i oferuje bardzo profesjonalny sprzęt, który też ja potrzebuję używać po to, żeby jak najlepiej, jak najbardziej profesjonalnie wykonywać swój zawód. Na pewno są bardzo specyficzne. Logo samo mówi za siebie, że, że jak widzimy logo, już wiemy, o co chodzi i tak samo jak trzymamy te narzędzia. W ręce też widzimy, że one się różnią od innych. Przede wszystkim są bardzo trwałe. Praktycznie pierwsze zakupione narzędzia do dzisiaj są w naszym warsztacie i do dzisiaj ich używamy. Są bardzo poręczne i to jest bardzo ważne właśnie w naszym warsztacie. Cześć, nazywam się Janusz Kołodziej, jestem trzykrotnym mistrzem Polski. Pozdrawiam wszystkich fanów i fanów Speedwaya.